Szczęść Boże! Witajcie w ten sobotni wieczór, w ostatnim dniu pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu Psalmu szesnastego. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie, kto zamieszka na Twej górze świętej. Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Dzisiaj jest to dla mnie psalm o zazdrości, ponieważ gdy słyszę zdanie zawsze stawiam sobie Pana przed oczy, bo jest we mnie pokusa, żeby wszelki rozsądek, którym staram się kierować w swoim życiu, przypisywać sobie. Dbam o zabezpieczenie swojego bytu, swojej rodziny, tak by zagrażało nam jak najmniej niebezpieczeństw. Może to być dobre, ale może też być wyrazem nieukrytej ufności w to, że to On mój los zabezpiecza. Czy rzeczywiście chronię się do Niego? A może do ostatniej chwili liczę, że poradzę sobie sam. Dopiero gdy jestem na przegranej pozycji, to padam do modlitwy. Szukaj zawsze mądrości w modlitwie. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy, bo to On ukaże mi ścieżkę życia. Pomódlmy się na koniec. Nasz najlepszy Ojcze, jakże często zapominamy o tym, że wszystko to, co mamy, to, co posiadamy, otrzymaliśmy z Twojej łaski, dzięki Twojej hojności. Uzdalniaj każdego z nas, byśmy potrafili przyjmować każdą łaskę z Twoich rąk. Broń nasze serca przed jakąkolwiek formą zazdrości. Wlewaj w nasze serca życzliwość. Proszę Cię, otwieraj nasze serca na Twoją łaskę. Niech tak się stanie. Amen. Przyjmijcie błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie. Popraktykuj w sobie postawę wdzięczności. Jest to dobry sposób na pokonanie zazdrości. Na koniec dnia wymień dziesięć rzeczy, za które jesteś dziś wdzięczny. Możesz to zrobić także jutro w niedzielę. Śpijcie dobrze. Do usłyszenia w poniedziałek. Z Bogiem.